Dzień dobry, witam serdecznie na Targach Ekonomicznych dwa tysiące trzynaście. Tutaj mamy zaprezentowane stoisko firmy Lufthansa. Zapraszamy Państwa do obejrzenia nowości na naszym stanowisku. Prezentujemy tutaj model fotelu w klasie pierwszej, która została oznaczona pięcioma gwiazdkami w swojej kategorii jako najwyższy standard. E, chciałam teraz zaprezentować, e, wszystkie możliwości fotela, możliwości ułożenia pozycji. Tutaj przyciskamy ten przycisk. Moment, ile czasu go przyciskamy, tyle czasu, prawda, zmieniamy pozycję. W dowolnym chwilę, chwili możemy przestać. W tym momencie zatrzymujemy fotel. Przyciskając dalej, e, odpowiednio długo, doprowadzimy do tego, iż fotel będzie znajdować się dokładnie w pozycji poziomej, zapewniając nam komfortowy sen. Teraz mamy zaprezentowaną pozycję poziomą, e, ułożenia fotela. Jeżeli chcemy wrócić do pozycji wyjściowej, przyciskamy dokładnie ten przycisk znajdujący się po tej stronie. W każdej z naszych stref, których jest osiem w samolocie, w klasie First Class, znajduje się także telewizor. Jeżeli chodzi o obsługę pilota, mamy go dostępnego pod ręką. W zagłówku fotela znajduje się lampka, którą włącza się w bardzo prosty sposób. Umożliwia ona czytanie, prowadzenie pracy na laptopie i różnych innych rzeczy. Wyłącza się ona automatycznie w momencie, kiedy położymy na płasko fotel. Wtedy automatycznie, już nie będziemy tego teraz pokazywać, przełącza się to nam tryb na lampkę, która jest tutaj, która świeci. Jeżeli chcemy poczuć się komfortowo i odgraniczyć się, odłączyć od reszty świata, wciskamy tutaj ten przycisk. I jesteśmy już sami. Mamy jeszcze coś specjalnego, jeżeli chcemy sobie zjeść lub popracować na laptopie. Tutaj w tym miejscu znajduje się specjalny stoliczek, który jest bardzo prosty w obsłudze. Wygląda to właśnie w ten sposób. W tym miejscu znajduje się także funkcjonalny schowek, w którym między innymi możemy znaleźć kapcie, męską lub damską kosmetyczkę z potrzebnymi przyborami, Mamy oczywiście także na wyposażeniu poduszki, piżamkę, także wszystko, co jest potrzebne, żeby komfortowo spędzić dzień i noc w naszym samolocie. Symbolem pierwszej klasy w Lufthansie jest świeża, piękna, cięta czerwona róża. Zawsze możecie liczyć na fachową obsługę w postaci stewardess.
Zapraszamy!
Zapraszamy! Lufthansa!